Moja rola w terenie TR to jest rola takiego trochę ufolutka na innej planecie, bo oto ja, człowiek od literatury, wyląduję w przestrzeni teatralnej. Więc mam nadzieję, że stanie się to okazją z jednej strony dla mnie do poznania nowych ludzi, nowych pomysłów, nowych języków, a z drugiej strony liczę, że będę mógł nieść językową pomoc uczestnikom terenu TR. Razem z uczestnikami będziemy dłubać w języku, będziemy sprawdzać, co można zrobić, w jaki sposób osiąga się założone przez uczestników tego projektu cele. Mam nadzieję, że doprowadzi to do ulepienia postaci bohaterów tych przedstawień także na płaszczyźnie językowej, na przykład indywidualizowanie języka postaci, oddanie, to jest moim zdaniem bardzo ważne, ale też trudne, całego spektrum psychologicznego, bo to się odbija nie tylko w mowie ciała, ale też w mowie bez ciała, w mowie złożonej ze słów.